Kurde, akurat na tą samą musiałem trafić. Ona to ma ze mną tragedię. Nie chciałem jej obrazić. Myślałem, że to tamta, co do mnie strzelała. One wszystkie tak samo wyglądają. Nie, trzeba przeprosić.
I kwiaty lecą.
No ja mam. Gościu idzie. Zamknięte są.
Przepraszam, proszę przyjąć przeprosiny. Poniosło mnie.
Nie lubię kwiatów.
Więcej nie mam przy sobie. Wszystko, co mogę dać.
Pustaków też nie lubię.
Kurwa, liczy się gest. Liczy się gest, kobieto.
Pizda de cegła.
Dobrze, dzięki za cegłę.
Udanej służby życzę. Jest pani wspaniałą funkcjonariuszką.
Dziękuję, pan również. Pan zważa na słowa.
Do widzenia. Miłego dnia.
Miłego.
No i pogodzeni. A...
Tędy musisz.
Dobra, dzięki. Kurde, to nie...